No, gra na Doomsdayu.
Siema. Wszyscy zapraszam bardzo serdecznie do gazebo na stolik.
Weź Kilaura leci. Sprawdzamy.
Wszyscy zapraszam bardzo serdecznie na stolik w gazebo.
Zdechliście do
Proszę nie latać. Zaraz wam wytłumaczę, zaraz wam pokażę odkąd dokąd.
Agresywna kobieta.
Wszyscy teraz idźcie zmienić swój kolor na biały i wyłączyć wszystkie kosmetyki. Ja również, oprócz Czangilosa, bo on jest naszym gośnikiem.
Essa nie muszę, a nie muszę.
Wszyscy za mną, proszę się uspokoić. Będę pokazywał odkąd dokąd lecimy.
Chodźcie.
Proszę się uspokoić i proszę być cicho. Proszę nic nie mówić, bo będzie za duży chaos. Wszyscy do mnie, wszyscy do mnie.
No dobrze.
Tutaj pan biały. Jeden.
Deutschland.
Się obudzić. Pobudka. Pobudka. Pobudka.
Walimy go w kilka dup.
Od ściany do tego drzewa. Tutaj wybiegacie poza to i czekacie.
A tak uszu nie mam.
I lecicie z powrotem od tej ściany do tamtego drzewa, którego wam pokazałem. Ja, bo mi się muzyka włączyła, jakimś cudem mam jej, mam jej, nie mam jej wyłączonej.
Znaczy nie wiem, co mówisz.
O kogoś pies czeka.
Czekajcie, muszę mówić.
Jezus Maria, co tu się dzieje?
Oj, oj, oj. Zamknąć ryj! Twoje bite!
Czekajcie, no poczekajcie.
Jeszcze nie.
A powiedział start? Nie powiedział start. A, dobra, już wywalone, chodźcie. Dobra, już trudno, już trudno, chodźcie.
Chodźcie. Czemu pierwszy?
Nic się nie dzieje.
Etap trzeci. Etap czwarty.
Nie zaczynajcie tak wcześnie, bo wy zaczynacie za wcześnie. Wiem, że chcecie szybciej, ale to nic nie, to nic nie zrobi.
Szybko, szybko, szybko. Na drzewo.
Etap piąty. Etap szósty.
Ja mu nie ufam.
Etap siódmy.
A, to jeszcze...
Etap ósmy.
Ha.
To takie, ej, ale mógłbyś tutaj nie latać, po prostu stójcie tam. Nie, nie idźcie tam.
Etap dziewiąty.
Na zdrowie. Ej, no ale co tak wcześnie zaczynasz?
No to jest kraniec, ten tutaj
To masz cheatem.
Lećcie normalnie,
Na
kraniec.
błagam was.
bręczowaniu, nie? Na bręczowaniu.
Etap dziesiąty.
Ty.
O!
Ej, kogoś wywaliło chyba.
O!
Kolega umarł.
Kornaś, wózek inwalidzki mu się rozpadł jak nocki Lego.
Kornaś, wózek inwalidzki mu się Etap jedenasty.
Się rozładował.
Wózek mu się wy...
Rozpadł mu się i nie może chodzić teraz.
Nie, wózek mu się rozwalił.
Spadł ze schodów.
Ej, pokaż slajdów, pokaż slajdów.
Etap dwunasty.
A już nie.
Etap trzynasty.
Kolega nie trafił w drzewo.
Ale kółka, ale kółka. Wow, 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 wow.
Etap piętnasty.
Patrzcie to, lecę.
Mm.
Essa na branchingu.
Etap szesnasty. Etap siedemnasty. Etap osiemnasty.
A, to...
Wywaliło go drugiego.
Etap dziewiętnasty. Etap dwudziesty.
Biega.
Etap dwudziesty pierwszy.
W tym czasie?
Etap dwudziesty drugi.
Dobra, Biżgot już chyba nie wróci.
Bawi się
Etap dwudziesty trzeci.
To jest ten trener jeden, taki gruby i podrywa małe dziewczynki nowe. On zrobił dziurę do, do damskiej szatni.
Kolejny wypada.
Podgląda.
Etap dwudziesty piąty. Etap dwudziesty szósty. Etap dwudziesty siódmy.
Ale miło.
Etap dwudziesty ósmy. Etap dwudziesty dziewiąty. Etap trzydziesty.
Cześć, Angela!
Etap trzydziesty pierwszy.
Etap trzydziesty drugi.
Nie
Nie zdążył!
Etap trzydziesty trzeci. Etap trzydziesty czwarty.
Czangilos to tu głównym modelem jest.
Etap trzydziesty piąty.
Czangilos jest tu kurwa modelem głównym.
trzydziesty szósty.
<laughs>
Marcin!
Etap trzydziesty siódmy.
To nie ja! Donaldowe.
A to on był chyba, ten banan V R.
trzydziesty ósmy. Etap trzydziesty dziewiąty.
O, nie może. No to nie możesz!
Etap czterdziesty.
O!
Etap czterdziesty pierwszy.
V R odpadnij.
Etap czterdziesty drugi. Etap czterdziesty trzeci.
Bo banan V R to jest tak...
Dlaczego nie działa chuje?
Etap czterdziesty szósty.
A skąd wiecie, może...
Etap czterdziesty siódmy.
On ma pokaz slajdów i będzie szybko biegał.
Etap czterdziesty dziewiąty. Etap pięćdziesiąty. Etap pięćdziesiąty pierwszy.
O kurwa.
Etap pięćdziesiąty drugi.
Oni łapy bolą.
O. Ale nuda.
Ja pierdolę.
No nie, biegniesz tak szybko niepotrzebnie, jak jeszcze można normalnie przebiec.
Etap pięćdziesiąty trzeci. Etap pięćdziesiąty piąty. Etap pięćdziesiąty szósty. Etap pięćdziesiąty siódmy.
Bo ci zęby wykręcę.
Ej, spokojnie, bez gróźb, bez gróźb, nie wolno, nie wolno.
Sorry.
pięćdziesiąty ósmy.
Nowy hypercharge do kita.
Etap pięćdziesiąty dziewiąty.
Fajny.
Etap sześćdziesiąty.
Do to jest jeszcze fajny.
sześćdziesiąty!
A, dopiero.
Etap sześćdziesiąty pierwszy.
Oni tam dyszą.
Etap sześćdziesiąty drugi.
Wszystko...
Etap sześćdziesiąty trzeci.
Lol. O!
Etap sześćdziesiąty czwarty.
Czemu menu przypadkowo?
Odpadniesz teraz.
Ciekawe, kto pierwszy zwali.
Etap sześćdziesiąty piąty.
Lol.
No.
Rel.
Huh?
Bananek, bananek. Nie wiem.
Etap sześćdziesiąty szósty.
Bananek rozpierdoli cały system, kurwa, gamingowy.
Ja...
Etap sześćdziesiąty
Spokojnie. Ej, ale proszę wyzwisk.
Ej, czarny jest!
Etap sześćdziesiąty ósmy. Etap sześćdziesiąty
Ło.
Odpadli, dawaj!
dziewiąty.
Ja pierdolę.
Etap siedemdziesiąty. Etap siedemdziesiąty pierwszy.
Ło. Prawie mi pas wypadł.
siedemdziesiąty drugi.
Ja
Etap siedemdziesiąty trzeci.
Ja też. Oj!
Banan padł.
Etap siedemdziesiąty czwarty.
Mrel.
Etap siedemdziesiąty piąty.
Czangilosa.
Etap siedemdziesiąty.
Bo on nie umie sam...
Etap siedemdziesiąty siódmy. Etap siedemdziesiąty ósmy. Etap siedemdziesiąty dziewiąty.
Akustyczny.
osiemdziesiąty.
Ale dostałem ręką!
Etap osiemdziesiąty pierwszy.
Ostatnim gram do końca.
Etap osiemdziesiąty drugi. Etap osiemdziesiąty
Ja też.
Teraz chyba głowka boli.
trzeci.
Ja będę miał chuj.
Ale ja mam ciężarki na nadgarstki teraz.
Etap osiemdziesiąty piąty.
Okej.
Etap osiemdziesiąty szósty.
Okay.
No nie znam. Nie tak źle, jeszcze kontrolery.
Etap osiemdziesiąty siódmy. Etap osiemdziesiąty ósmy.
Gra.
Etap osiemdziesiąty dziewiąty.
Generacja Al...
Etap dziewięćdziesiąty.
Ale...
Etap dziewięćdziesiąty pierwszy. Etap dziewięćdziesiąty drugi.
Dobra,
Etap dziewięćdziesiąty trzeci.
Ich wyznacz, kto odpada.
wierzę generacja.
Etap dziewięćdziesiąty czwarty.
Do setnego muszę.
Etap dziewięćdziesiąty piąty. Etap dziewięćdziesiąty szósty. Etap dziewięćdziesiąty siódmy. Etap dziewięćdziesiąty ósmy.
Odpadłeś.
Etap dziewięćdziesiąty dziewiąty. Etap setny.
Będzie. Set, setka jest łatwa.
Jest!
Etap sto pierwszy.
Setka w G T A jest łatwa.
Etap sto drugi.
On mnie łapa boli.
O kurwa, dobra.
Proszę zaprzestać.
A mnie nie.
Etap sto trzeci.
Zaprzestać.
Etap sto szósty. Etap sto siódmy. Etap sto ósmy.
Proszę.
Finałowa czwórka.
Etap sto dziewiąty.
Cześć. Najgorzej jak mi zaraz rodzic wejdzie do pokoju.
Etap sto dziesiąty. Etap sto jedenasty.
Chodź.
Etap sto dwunasty.
Ja piję.
Etap sto trzynasty.
Kurde.
Etap sto czternasty.
Duszę się w tym dwutlenku węgla.
Nawadniam się w trakcie biegu X D.
Etap sto piętnasty, etap sto szesnasty, etap sto siedemnasty, etap sto osiemnasty, etap sto dziewiętnasty, etap sto dwudziesty, etap sto dwudziesty pierwszy,
Kurde. Możesz się poddać, nie?
etap sto dwudziesty drugi, etap sto dwudziesty trzeci,
Nie motywuję bardziej. O kurde!
Mogło być gorzej.
etap sto dwudziesty czwarty, etap sto dwudziesty piąty, etap sto dwudziesty szósty, etap sto dwudziesty
To ja!
Się zdążyłem.
siódmy, etap sto dwudziesty ósmy, etap sto dwudziesty dziewiąty, etap sto trzydziesty, etap sto trzydziesty pierwszy, etap sto trzydziesty drugi, etap sto trzydziesty trzeci, etap sto trzydziesty czwarty,
To odpadłeś.
A może
Ej, kamerę mota wyłączyłem!
etap sto trzydziesty dziewiąty, etap sto czterdziesty, etap sto czterdziesty pierwszy, etap sto czterdziesty drugi,
Dawaj, lecisz do końca. Człowieku. Co ty robisz? Zdążył, ty.
etap sto czterdziesty trzeci, etap sto czterdziesty czwarty, etap sto czterdziesty piąty,
Ej, daję radę. Led. Dasz radę, dawaj dalej, dalej.
etap sto czterdziesty szósty,
Dawaj do stu pięćdziesięciu, do stu pięćdziesięciu musisz, musisz. Ledwo.
etap sto czterdziesty siódmy,
Do stu pięćdziesięciu musisz. To musisz do stu pięćdziesięciu.
etap sto czterdziesty ósmy,
Jezu, lewa ręka boli.
etap sto czterdziesty dziewiąty, etap sto pięćdziesiąty,
Dawaj, dawaj, przedostatni.
Jest!
Dawaj dalej, dawaj dalej.
etap sto pięćdziesiąty pierwszy, etap sto pięćdziesiąty drugi, etap sto pięćdziesiąty szósty, etap sto pięćdziesiąty ósmy,
Zobaczymy do kiedy. Dał radę, chłop.
sześćdziesiąt minut!
etap sto pięćdziesiąty dziewiąty, etap sto sześćdziesiąty drugi, sto sześćdziesiąty trzeci, sześćdziesiąty czwarty.
Ale lagi mam.
Siema, tutaj Danon, tak na koniec jeszcze chciałem powiedzieć, yy, że jeżeli taki content wam się podoba, to możecie zostawić subskrybera i łapkę w górę pod tym filmem, bo szczerze, no będę szczery, motywuje mnie to. Jeżeli chcecie uczestniczyć w takich zabawach właśnie typu dzisiejszy BEEP TEST, albo krejcy, które były ostatnio, albo ogólnie tego typu ciekawe zabawy, bądź jakiekolwiek rzeczy, to zapraszam na jednego Discorda z tego typu eventami. Link jest w opisie. Nie zawsze wszystko jest koniecznie do nagrywek. Czasami są rzeczy powtarzane tak po prostu, albo są po prostu robione for fun, ale kto wie, może być może pewnego razu załapiecie się do jednego z filmów. Eee, chcę tylko wspomnieć, że nie jest to serwer, który jest w stu procentach mój, więc nie nazywajcie tego moim serwerem. Jest to serwer, na którym po prostu szukamy z paroma osobami po prostu ludzi do tego typu właśnie rzeczy, żeby nie rozwalali nam po prostu lobby. No, jeśli wam się podoba, to zapraszam do zostania członkiem po prostu tutaj odbiorców, widzów, nie wiem jak to nazwać, i zasubskrybowaniem tego kanału. I co, no i widzimy się albo na evencie, albo na Polsce, albo nigdzie, zależy od ciebie. No i co, miłego dnia.